Prezydencie, szanowni mieszkańcy i wszyscy tutaj zgromadzeni. Witamy w powiecie nowodworskim, na Żuławach, w sercu Żuław. Powiat nowodworski jest jednostką terytorialną województwa pomorskiego i znajduje się na wschodnich rubieżach naszego województwa, graniczy z województwem warmińsko-mazurskim. Terytorialnie powiat należy do województwa pomorskiego. W skład powiatu wchodzą gminy, gmina Ostaszewo, miasto i Nowy Dwór Gdański, gdzie aktualnie się znajdujemy, gmina Stegna, Krynica Morska i gmina Sztutowo. Powiat nowodworski powstał w 1998 roku w wyniku reformy samorządowej. To mieszkańcy naszego powiatu wykazali się z dużą determinacją i, można powiedzieć, wywalczyli dla nas stosowne miejsce na mapie administracyjnej kraju. Nasz powiat posiada wielokulturową i wielonarodowościową historię tych ziem, w tym kultury menonickiej, szczególnej żuławskiej osobliwości. Jest to region o znacznym nagromadzeniu zabytków, słynne żuławskie domy podcieniowe, zagrody holenderskie, słynne kościoły gotyckie, wiejskie kościoły oraz oryginalne budowle hydrotechniczne są cennym elementem krajobrazu Żuław. Żuławy to region o wyjątkowych walorach dziedzictwa kulturowego, krajobrazowego i przyrodniczego z dużym potencjałem rolniczym i turystycznym, którego krajobraz jest jednostajny, a tak różny. Ale też posiada swoją specyfikę. Specyfikę, bez której by nie istniał. Zresztą o tej specyfice wspomnę jeszcze później. To kraina posiadająca najgęstszą w kraju naturalną i sztuczną sieć wodną. A działalność człowieka na Żuławach zawsze była swoistą walką między nimi a naturą. Żuławy na przestrzeni wieków odradzały się po kolejnych powodziach, zatopieniach, szczególnie po ostatnim wojennym kataklizmie w 1945 roku, kiedy wycofujące się wojska niemieckie uszkodziły wały i doprowadziły do zalania Żuław. To heroiczna praca żuławiaków, tych, którzy tutaj przybyli na Żuławy, doprowadziła do tego, że taki stan mamy, jaki jest dzisiaj. Ale ten stan ciągle wymaga naprawy. Specyficzny charakter i położenie powiatu stawiają przed nami wymogi realizacji zadań wynikających z naturalnych zagrożeń i problemów, w tym szczególnie tych przeciwpowodziowych. Z tego powodu funkcjonowanie naszego powiatu regionu jest bezpośrednio uzależnione od infrastruktury ochrony przeciwpowodziowej, a zatem jednym z największych wyzwań jest stale poprawa stanu technicznego obiektów i zabezpieczeń przeciwpowodziowych. Charakter powiatu kształtują bardzo korzystne warunki naturalne. Część powiatu położona jest na Żuławach Wiślanych, a część powiatu jest na Mierzei Wiślanej.
Kolejnym przykładem potencjału Nowego Dworu, powiatu nowego jest wykorzystanie naturalnej sieci dróg wodnych, to dla potrzeb turystyki i rekreacji wodnej. Chcę powiedzieć, że potencjał Mierzei Wiślanej poprzez wykorzystanie dla turystyki pobytowej, w tym turystyki rehabilitacyjnej, jak również aktywnej, jest rzeczywistym przykładem maksymalnego jego wykorzystania. To jednorazowo na Mierzei Wiślanej w okresie letnim przybywa około 50 tysięcy turystów. Innym ważnym sektorem gospodarczym są żyzne Żuławy. To bardzo trudna uprawa tej roli, bardzo ciężka, ale owocuje bardzo wydajnymi produktami rolnymi i wspaniałą ich jakością. Dużym wezwaniem gospodarczym jest potrzeba poprawy stanu dróg powiatowych. Kiedy mówiłem o specyfice naszego powiatu, to chcę powiedzieć, że właśnie powiat nowodworski, Żuławy zresztą, całe Żuławy wymagają innego podejścia do dróg. To nasze drogi budowane były przez laty, w zasadzie polewane asfaltem, kiedy po tych drogach jeździły nieliczne samochody, a wręcz i furmanki. Dzisiaj ten sprzęt jest całkiem inny. Kilkudziesięciotonowe samochody w ilości 1000 razy przekraczające dawne ilości powodują, że nasze drogi po prostu niszczeją. Nie jesteśmy w stanie, mimo niezwykłej determinacji, nadążyć za tym degradacją i naprawą tych dróg. W związku z powyższym tu jest wymagane szczególne podejście.
Proszę o zabranie głosu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.